Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
No i witam wszystkich. Wiem, że miałem nagrywać swoje całe przygotowania, no ale znowu nie wyszło. No ale wracam, zobaczymy, jak to teraz będzie z regularnością, nie chcę nic obiecywać. Także co, zakończyłem swoje zawody. Dwa razy, dwa starty w sumie, dwa weekendy pod rząd. Udało się wygrać kartę PRO, jak wiecie, ale o wszystkim opowiem później. Teraz, jak widzieliście, wracam do swojej rutyny, czyli 20 minut cardio z rana. Później wypijam sok z aloe. O, mały się odzywa. Później wypijam sok z aloesu razem z octem jabłkowym na trawienie. No i teraz przechodzimy do posiłku przedtreningowego, bo zaraz jadę zrobić pierwszy trening po zawodach, czyli nogi. Mocno je przetyram. A tutaj mamy płatki owsiane z płatkami jaglanymi, do tego owoce, borówki, banan i 4 kromki chleba tostowego z masłem orzechowym, łącznie 160 gramów węglowodanów, 50 gramów białka i 10 gramów tłuszczów. W tym tygodniu nieco bardziej podbijamy kalorie, żeby troszkę odbić, odpocząć. No a później dalej opowiem o dalszych planach, jak to będzie wyglądało. Także ja zabieram się teraz za jedzenie, a my widzimy się, myślę, na treningu, bo zrobię jakieś przebitki z treningu. No i właśnie wyjeżdżam, jeszcze tylko tego małego tam rzucić do żłobka. No i na trening nóg te przebitki jakieś tam postaram się nagrać. Myślałem, że pojadę z Martą, to mi nagra cały trening. No ale niestety, także coś tam wykombinujemy.
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
No i udało się nagrać cały trening, to znaczy jego przebitki po jednej serii, nawet niepełnej, żeby nie trwało to za długo. No a teraz czas na posiłek potreningowy. Tutaj mamy standardowo klej ryżowy z bananem, do tego izolat, no i tutaj płatki śniadaniowe, kilka wafli ryżowych. Także całość 180 g węglowodanów, 60 g białka i 0 g tłuszczów. Także ja zabieram się za jedzenie i widzimy się później. Czas przejść do posiłku numer 3. Mamy tutaj 500 g ziemniaków z piekarnika, do tego 100 g warzyw, jakiś pomidor, ogórek kiszony, no i 250 g kurczaka. Także całość 50 g białka, 100 g węglowodanów i 0 g tłuszczów. Także ja zabieram się do jedzenia, w końcu jakiś taki dobry, normalny posiłek po zawodach, nie jałowy. Także można się nacieszyć. Dobra, to nieco inna sceneria. Czas trochę przysiąść, podsumować minione starty. Także od razu na wstępie powiem, że ciężko było cokolwiek nagrać z samego wyjazdu, z samych startów, przygotowania, gdyż ja jako kierowca, więc w samochodzie nawet nie miałem możliwości. Natomiast jechaliśmy tylko w trzech, ja, moja żona i mały, także wiadomo, że tu i nim się trzeba było zająć, więc nie było możliwości. Także teraz przyszła pora, żeby zrobić taką małą retrospekcję. No i tak, pierwsze starty to zawody regionalsy u pana Roberta Piotrkowicza. Pojechaliśmy sobie już do Warszawy dzień wcześniej, przed ważeniem. Ważenie było w piątek. Pojechaliśmy już w czwartek po południu na spokojnie, by nie tracić czasu z rana i szybko nie wstawać. Także W piątek weryfikację, z rana wstałem. Tutaj nie ładowaliśmy jeszcze dość tak mocno, bo trzeba było zrobić limit wagi, bo u pana Radka Słodkiewicza tam była waga 100 kg. Także żeby wbić się w limit. No ale wstałem w piątek z rana 98,5 kg, więc na spokojnie przed weryfikacjami mogłem sobie jeszcze zjeść. Pojechałem się zważyć, wszystko sprawnie poszło. No i w sobotę pierwsze starty. Tutaj jeszcze dopowiem, że w piątek już szło troszkę grubiej tego jedzenia, więcej węglowodanów, ale też wszystko czysto, żeby nie przesadzić. No i sobota, dzień startów, regionalsy. Tutaj ogólnie z formy jestem zadowolony, chociaż wiadomo, że tych węgli nie było aż tak dużo i byłem minimalnie płaski, ale nie było aż tego tak widać. Co do samych zawodów, troszkę wszystko na wariata, tak na szybko szło, bez porównań, tylko jedno porównanie i od razu później finały, układy dowolne, także wszystko na szybko. No i tutaj w swojej kategorii do 102 kg zająłem pierwsze miejsce, później poszedłem od razu bezpośrednio do overalla, tutaj też całego overalla wygrałem. Wróciliśmy do hotelu, no i tutaj ładowanie, by dzień później wypaść jeszcze lepiej. Zmieniliśmy nieco system, tych węglowodanów już nie było aż tak dużo, natomiast więcej tłuszczów szło. Tutaj do każdego posiłku głównie jakaś tłusta ryba, łosoś, makrela. No i dzień zakończyłem, wiadomo, standardowo lodami. No i w niedzielę ta forma już była dużo, dużo lepsza, już była i ta pękatość, to nabicie. No i zawody pana Radka Słodkiewicza. Tutaj akurat moje wyjście w swojej kategorii, kilka pus i od razu mnie i osoby z drugiego miejsca zdjęli od razu ze sceny. Natomiast innych już widać było, że trzymali dużo dłużej, były i przejścia. Także później dekoracje, wygrywam znowu swoją kategorię, przechodzę do overalla. No i tutaj również overalla udało się wygrać. Także z całego tygodnia byłem zadowolony. Nawet nie czekaliśmy, chwilę przeszliśmy się po targach, zobaczyć, jak to wygląda. Ogólnie targi, może i wystawców dość dużo w porównaniu do zeszłego roku, ale niezbyt ciekawe. No, także zebraliśmy się i pojechaliśmy do domu. Miałem tam ze sobą jeszcze posiłek, jakąś chudą rybę z ziemniakami. To zjadłem sobie w trasie i w sumie do końca dnia już nic nie jadłem. No i w poniedziałek przygotowania, kolejny BPS do drugiego startu, tym razem ważniejszego, o kartę. Natomiast coś się stało, że w ogóle odcięło mi apetyt, nie mogłem jeść. Na ten trening poszedłem, zrobiłem nogi, ale ledwo co dawałem radę.
Wtorek to samo, od razu szybko do Łukasza, zdaję mu relację z tego, co się dzieje. No i próbowaliśmy wszystkiego, wrzuciliśmy jakieś probiotyki, ale nic nie skutkowało, jakąś nospę, brzuch wzdęty, jeść w ogóle się nie chciało, a wiadomo, że pić trzeba było. Także nawet nie dopijałem tego, ile miałem. Środa dalej to samo, a już byłem troszkę wystraszony, bo wiedziałem, że w czwartek zaczynamy ładować, bo tutaj o wagę się już nie musimy martwić. Także mamy czwartek. No i akurat jedzenie przechodzi ok, picie wody tak samo, więc już myślałem, że wszystko jest ok, w porządku. Natomiast wieczorem znowu zaczęły się jakieś ekscesy, znowu zero apetytu. No ale myślę, może to jeszcze przejdzie do jutra. No i w piątek tak samo wyruszyliśmy sobie na Warszawę, żeby już być dzień wcześniej. No i tutaj wypadek, jechaliśmy prawie 8 godzin, także znowu przyjechałem cały wykończony po całym dniu. W piątek już wiadomo, trening tutaj odpuściłem, bo się źle czułem. Sobota, weryfikacje, no i ładujemy na kolejny dzień, ale to jedzenie dość ciężko wchodziło. Myślę, że znaczy zjadłem wszystko, co miałem w planie, aczkolwiek strasznie opornie to szło. Wieczorem znowu te lody i po tych lodach strasznie mnie już wzdęło. Z rana w niedzielę, w dzień startu wstałem, nie miałem totalnie apetytu. Tutaj zjadłem tylko 4 kromki chleba tostowego z szynką. No i tak uderzyliśmy na zawody. Do zawodów było jeszcze ok wszystko. Pierwsze wyjście w swojej kategorii do 102 kg. Tutaj również fajnie forma, no oceniam na bardzo dobrą. Natomiast po pierwszym wyjściu już poczułem, że coś jest nie tak na brzuchu. Już mnie mdliło, w ogóle totalnie opadłem z sił. No i okazało się, że to jakiś wirus. Także już myślałem tylko, żeby przetrwać do tej dekoracji. Dekoracja, układ dowolny. Układ dowolny akurat tutaj jeszcze fajnie poszedł, co w sumie zobaczycie później, bo pokażę Wam jeszcze układ dowolny. No a dekorację mojej kategorii tutaj wygrywam. No i przechodzę do overalla, czyli o walkę o kartę. Tutaj konkurencja, ogólnie zawody mało obsadzone, co niestety troszkę nie cieszy, bo myślałem, że będzie większa konkurencja i będzie powalczyć. No i mała, tak jak wspomniałem, mała konkurencja. No ale przyszedł overall, więc walczymy. Tutaj wszystkie pozy, długo nas trzymali, jeszcze dogrywka, ale całkiem fajnie. No i ta chwila, ten moment tego wyczytania. No i wygrywam kartę, co widzicie tutaj.
Czy jestem zadowolony z formy? Na początku może tak, ale później stwierdzam, że jednak mimo tego, przez tego wirusa mogłem osiągnąć jeszcze lepszą formę. Wiem, że stać mi na więcej, no aczkolwiek sędziowie tak zadecydowali. Mam kartę, więc jednak to wystarczyło. Teraz mogę jedynie zrobić wszystko, żeby w swoim debiucie wyjść jeszcze lepiej i tutaj zaprezentować swoje 100%. Wiadomo, że i konkurencja lepsza, ale to mnie cieszy. Znowu jakieś doświadczenia. No i myślę, że tak to podsumowane. Teraz pozostało ponad 5 tygodni do kolejnego startu, więc nic tylko działać. Mam nadzieję, że już bez żadnych ekscesów po drodze, że już wszystko pójdzie tak, jak sobie planowałem, tak jak sobie planuję. Tylko wykonywać polecenia Łukasza i myślę, że będzie dobrze. Także teraz kończę. Widzimy się w kolejnym ujęciu.
Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, relentless you survive. They never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their bones, they'll run into smoke when the fire is fierce. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out?
Dziękujemy serdecznie.
No i tak wygląda mój czwarty posiłek. Tutaj także bez finezji. Makaron spaghetti 125 gramów, do tego 250 gramów piersi z kurczaka i jakieś pomidory w puszce i odrobina kapusty kiszonej na górę. Całość makroskładniki jak poprzedni posiłek, czyli 100 gramów węglowodanów, 50 gramów białka, no i bez tłuszczów dalej. Także ja zabieram się do jedzenia. No i przyszedł czas na piąty, przedostatni posiłek. Mam tutaj 100 gramów kaszy gryczanej, do tego 250 gramów piersi z kurczaka, 100 gramów warzyw i jakieś wafle ryżowe. Całość tak jak poprzednio znowu 100 gramów węglowodanów, 50 gramów białka i bez tłuszczu. Także znowu jem.
No i kończymy ten dzień posiłkiem na słodko. Mamy tutaj płatki owsiane, do tego odżywka białkowa, to jest ta polewa z odżywki białkowej, kilka borówek i całość ma 50 gramów białka, 60 gramów węglowodanów i 15 gramów tłuszczów. Tłuszcze zaraz dojem z masła migdałowego. No i tak wyglądał cały dzień jedzenia. Ogólnie w tym tygodniu mocno podbite węgle, to jest pierwszy tydzień po zawodach, dlatego żeby było takie odbicie, nabrać sił, energii, wszystko wyrównać. No i co? I lecimy z kolejnymi przygotowaniami, tym razem już pod swój debiut w Lidze Pro. Będzie to EVLS w Pradze 29 października. To jako debiut, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Fajne doświadczenie, zobaczyć też kategorię Open na żywo. Ja akurat chcę się wbić tutaj w 212. Myślę, że damy z Łukaszem na spokojnie radę. Później kolejne tygodnie już pewnie węglowodany znacznie niżej. No ale to wszystko na bieżąco. Także na dziś ja się żegnam z Wami. Zapraszam wszystkich do udostępniania, subskrybowania, dawania lajków w górę i dziękuję. Do następnego.